Hejłobuzy! Teraz dźwięk mamy wyłączony, więc nie słuchajcie, jak się nagrywa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, witajcie.
Właśnie smażę naleśniki, właśnie już ostatni, taki ostatni niedobitek tutaj jest. Możesz go nie pokazywać.
To teraz tak jest najlepszy ten ostatni. Wow, dużo ci się usmażyło.
Ostatki, tak, dużo mam dzisiaj naleśników.
A tu mamy burdello. Co Karolinie się nie podoba? Zawsze się o to kłócimy. Karolina mówi, że znowu co roku jest to samo.
Co roku są te same kłótnie.
Więc w przyszłym roku wyjeżdżamy, słuchajcie. Już jest postanowione. Jakbyśmy się tego nie trzymali, to piszcie w komentarzach. Zawitała do nas nasza ulubiona przyjaciółka, w sensie mamy tylko dwie, Karolina ma, więc...
<laughs> Tylko dwie.
Nie, dwie ulubione, ale wasza ulubiona. Madzia. Dzień dobry.
Ja dzisiaj jestem taka trochę bez makijażu jeszcze.
Na filmiku z Madzią było więcej wyświetleń niż z Ewą, więc Madzia jest nową gwiazdą. Madzia mówi, że będzie dodawała więcej zdjęć na Instagrama.
Oczywiście.
Bo mówi, że ma tyle super zdjęć. Tak powiedziałaś, nie?
Tak, mam tyle super zdjęć, a weszłam na swój Instagram i nie ma tam zupełnie nic. O tak. <laughs> Tak.
Nie ma tam wspomnień. I powiedz mi, pokaż nam, co tu jest.
Tu macie jakieś dary.
Sami naleśniki?
O Jezu, to z jednego szybko. Nie, ja będę leciała, wiesz. To jest polędwiczka taka surowa, bardzo dobra. Tu.
Wow, jaki skok. Lala.
To jest...
Boczuń. Boczuń, myślę, że się ucieszysz z boczunia.
Tak, najlepszy, wędzony. A to jest wszystko świeżutkie?
Tak. Świeżutkie i nawet tu Marcin miał swój udział w tych wędlinkach. Szyneczka. I tu jeszcze
Dobra.
O wow, to dla Lali będzie.
kiełbaska taka i taka. No.
Lala, zobacz, co przyszło dla ciebie, kiełbaska.
Myślę, że ta bardziej dla Lali.
Która ta?
Tak, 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 tak.
Dziękujemy za dary losu.
Na zdrówko, na zdrówko.
A co w zamian musimy oddać?
Buziaka. <laughs>
<laughs> Dobra, to kawkę ci zrobić? Chcesz kawkę?
Poproszę, poproszę.
Witam się z wami z siłowni. Z Michałem dzisiaj, który robi trening. O, tam go widać dziko. Znienacka się nagrałem. Nie spodziewałeś się tego. Fajną koszulkę masz. Słuchajcie, Michał kupił koszulkę na przecenie w lumpie. Nie, za 5 zł powiedziałeś, nie?
Za 5 zł, nowiutka z metką.
To nie na przecenie. Na przecenie. Jak znalazłeś ty taki towar? Tu muza głośno gra, więc dużo nie pogadam wam. Ale dzisiaj mam dziwny dzień, po prostu wszystko się pieprzy. Czasem tak po prostu jest. Ale Michał specjalnie dla mnie trening przełożył. Dziękuję ci. Dziękuję, to jest dopiero przyjaźń.
Proszę, proszę, proszę bardzo.
A która jest narożna?
No chyba tak, poczekaj.
To jest narożna? Tak, to ta jest pierwsza. Robimy z Nadią przemeblowanie świąteczne, już przygotowania, słuchajcie. I dywanu nie ma. Nie ma dywanu. Troszkę te kable przeszkadzają tam, ale nie ma innej opcji na nie.
Możemy ich tak, wiesz, taśmą dwustronną jakoś.
Może odłączyć ten, o. Bo tak nie używamy go. Już go odłączę.
No to dawaj, ja to pociągnę, no już mówię.
I ten, tego się nie używa. Ale tu brudna ściana. <laughs>
Może zaraz umyję.
No. To Lala zawsze nóżkami kopie od bujawki. Bo nie ma co malować chyba, nie?
No nie, no bez sensu.
Zaraz będzie znowu uświniony. I z tymi pówkami nie wiemy co na razie. Byliśmy świąteczne zakupy, słuchajcie, wydaliśmy kupę kasy. 1000 złotych prawie i nic nie kupiliśmy dużo. Nic takiego, wiecie, specjalnego. A tutaj Nadia umyła wszystkie już naczynia, będą czekały. I niestety szkło trzeba było myć ręcznie, bo ma te krawędzie złote. Tak samo jak szklanki. Zobaczcie, jakie przepiękne są. I wszystko przyjdzie ładnie na stół. No i mamy te złote sztućce. W ogóle te rzeczy były kupione, nie wiem czy pamiętacie, jak córa się urodziła. I to były nasze pierwsze takie święta. Tutaj chyba wszystko w ogóle jest z Zary. Tak, wszystko z Zary jest. Tak samo te sztućce. Przepięknie wyglądają. A te talerze kupiliśmy w Duce i oczywiście ich się nie myje w zmywarce, bo schodzi ten pasek, ale to po prostu jest nierealne, żeby tutaj wszystko myć ręcznie. No niestety szkła trzeba się poświęcić. Też widzę, że Nadia ściągnęła tutaj listwy. One puchną strasznie od wody, widzicie? Zobaczcie, tak puchną od wody. I zastanawiam się, czy nie zamówić metalowych, bo te są słabiutkie. No, przyklejone lepiej wygląda. Masz rację. Nie rzuca się w ogóle w oczy. I nie trzeba gwoździ przybijać. To wszystko na gwoździe zawsze.
Piec szaleje.
Jeszcze trochę, zobacz, nie?
No, ale w domu pachnie tak niesamowicie.
Ale nie otworzę tego.
Tutaj grzyby w ogóle musisz mocniej nastawić.
Nie, bo mnie sobie słucham muzyki.
Wiesz co, ale to jest tutaj dym. Zupa grzybowa z przepisu z e-booka.
Cicho dym.
Tu cebula.
Nie otwierać, nie otwieraj.
No jak chcecie się dowiedzieć, co tutaj się wszystko dzieje, to proszę sobie e-booka kupić.
Sernik jest jeszcze w piecu.
Tutaj zielone ciasto. Tu śliweczki Darek dryluje.
No bo nie kupiłem z tymi.
Tradycyjne.
Nie kupiłem bez pestek.
Suszona tradycyjnie to jest.
Zobaczcie. Chyba na każdy stół trzeba położyć jeden obrus, bo są za krótkie, a zamówiłem największe. W ogóle te obrusy są z Room 99, kosztowały 49 zł za metr 40 na 3 metry, więc świetna cena. Dobrej jakości. W ogóle na urodziny córy zamawialiśmy zielone i żółte. Jak nie widzieliście, to podlinkuję wam przygotowania z imprezy córy. Dobrze. Lecę po deskę do prasowania i żelazko.
Darek działa, prasuje. Wiecie, że ja nienawidzę prasować, prawda? Dzisiaj mieliśmy dzień...
Ja lubię, mi to sprawia przyjemność.
Tak, ja nie znoszę prasować. Byliśmy, słuchajcie, na zakupach świątecznych. Zrobiliśmy zakupy spożywcze. Nie było kolejek, jakoś tak, nie wiem, dzisiaj jest to środa i było okej.
No mało ludzi. Ja myślę, że na ostatnią chwilę wszyscy, bo wiesz, ludzie pracują normalnie jeszcze w piątek.
Możliwe. Ja dzisiaj miałam trochę pracy, ponagrywałam. Do biura nie pojechałam, słuchajcie, jakoś nie mogłam się... Nie miałam czasu. Jutro pewnie zajrzę do biura. I dzisiaj jeszcze były występy w naszym przedszkolu. Tylko 8 dzieci, wszyscy pochorowani, <laughs> także kurczę.
I nauczyciele występowali.
I nauczyciele występowali. My później tańczyliśmy, było bardzo wesoło, było pięknie. Córa wystąpiła, powiedziała wierszyk. Ja płakałam, słuchajcie, na tej piosence o prezentach, które w sercu noszę. O, te łzy mi leciały, ja się tak wzruszyłam. No nie mów, że nie płakałeś.
Nie mogło płakać, wszyscy się patrzyli na nas. <laughs>
Tak, nikt się na ciebie nie patrzył, siedział w pierwszym rzędzie. Ja ryczałam jak głupia, słuchajcie, ja ryczałam, po prostu nie mogłam się powstrzymać. Także fajny dzisiaj był dzień, naprawdę super. No i właśnie później pojechaliśmy do koszyków, ale powiem wam, że koszyki jakoś nie zrobiły na nas wrażenia w tym roku, jakoś okrojone są te dekoracje i jakoś tak, nie wiem, no nie było takiego wow jak co roku, że taka choinka i w ogóle, że się robi.
Tylko teraz przed wielka dekoracja, ale to tam przed to.
Przed tym, no. Także słuchajcie, już prawie 10:00, my jeszcze w ogóle wszyscy nie śpimy, ale jutro jest wolne.
Deszcz lał wtedy.
Już jest wolne w przedszkolu, mamy dni dyrektorskie, czyli akurat te, wiecie, gdzie dzieci nie idą, więc jutro możemy pospać i naprawdę z tego skorzystamy, jutro śpimy. Także, a dzisiaj to ty nie mogłeś wstać.
No właśnie, bo ja wczoraj byłem na awatarze.
Darek poszedł na awatara, ja nie dałam rady, bo ja nie idę na tego awatara.
Ale powiem wam, że No, fajnie było, no ale przestańcie, no 4 godziny w kinie.
Dużo osób narzeka, że za długie. No, dużo osób bardzo narzeka, że za długie, że w sumie to samo co w poprzednim. No, dobra, ja uciekam, ogarniam młodo, bo już mówię, prawie 10, jesteśmy cały dzień po prostu, wiecie, na obrotach. Także uciekam.
Już nogi odpadają.
Darek tak, Darek po treningu nogi mu odpadają. Widzimy się później.